Nie, rozumiecie?
Musimy zrobić na drogę.
Ej, no zobaczymy, jakie samochód, no to zobaczcie.
Co mam pomóc?
Mikołaj, nie, nie zatrzymuj się samochodu! No dalej!
Ej, ale
Tak! No dobrze, ale ja muszę iść do domu jakoś, nie?
No musisz, no to jest... Kurwa.
No kurde, nie! No
Ej, ale jak samochód pojedzie, to weź się...
nie umiecie wyjechać! Znowu!
O
Kurde! Weźcie tam ten rower! Daj serduszko!
Ej, no No kurde, co ja mam zrobić?
Nie, no ja nie mogę! Dalej!
<laughs>
Udałoby się tylko, że... Żeby mój rower bardziej tak przechylić.
O, ty przyjedź, no my mamy dwa rowery.
No zataj!
Fajna siadrawka, co nie?
O, właśnie.
Nie mamy tutaj...
To weź zadzwoń, bo on w blokach nie mieszka.
Jest? Ja nie wiem.
Nie. Nie gryzie tylko.
Hurra! Wszystko dobrze się skończyło! O, jedzie ktoś.
No może nie tak dobrze.
Dziękujemy.
No taka!
No
Bardzo szczęśliwa. 14:35 i 45. Ile? Spojrzę.